Jak myślisz, który z wariantów sklepu będzie miał wyższą konwersję o te tytułowe 32%? Ten nowoczesny, czy może ten bardziej klasyczny? Odpowiedź nie jest taka oczywista, zapauzuj sobie i napisz w komentarzu, a odpowiedź wkrótce ujawnię. Bo widzę, że wiele e-commerce'ów popełnia ilościowy błąd. Chcą za wszelką cenę zwiększyć ruch na stronie, dokładają budżetów w performance marketingu, zwiększają wydatki na linki w SEO, starają się za wszelką cenę sprowadzić więcej osób na swoją stronę internetową. To nie jest błąd, a ja nawet nagrałem na ten temat materiał o planie marketingowym bez pokazywania twarzy i odcinek jest na YouTubie, gdzieś tu go podlinkowałem, możesz sobie zobaczyć. Ale gdy już masz sprawdzone produkty i powtarzalne transakcje, to wielokrotnie opłacalniej jest skupić się na ludziach, których już masz, którzy już są na stronie i sprawić, aby chętniej kupowali. Jak to zrobić? Opowiem na bardzo konkretnym przykładzie. To łapka w górę dla algorytmów i lecimy z tym odcinkiem. Prowadząc sklep internetowy, ty wiesz, ja również prowadzę sklep internetowy, to tam każdy 1% wzrostu konwersji robi ogromne znaczenie, bo kiedy konwersja w sklepie wynosi te 2%, to przy 10 tysiącach wejść miesięcznie notujesz 200 zamówień. Wow, szalona matematyka. Zakładając, że średnia wartość zamówienia to 250 zł, to daje 50 tysięcy obrotów. Kiedy konwersja pójdzie w górę o 1 punkt procentowy, czyli wyniesie 3%, to miesięcznie będziesz mieć 300 zamówień na kwotę 75 tysięcy bez zwiększania budżetu, czyli 25 tysięcy wpada ekstra. No to jest taka, można powiedzieć, magia procentów. No dobra, Wojtku, możesz zapytać, to pewnie zasugerujesz mi teraz, aby zrobić rabat na produkt, albo poprawić kartę produktu, albo pokazać więcej opinii. I tym razem nic z tych rzeczy, chociaż to są całkiem niezłe podpowiedzi, jak się je odpowiednio zastosuje. Zacznijmy od tego, że obserwuję rynek stron internetowych, sklepów internetowych od kilkunastu lat, a od 8 jestem jego częścią, między innymi w ramach Software House'u Nexis. Realizujemy takie projekty dla klientów. I to, co często obserwuję, to fakt, że klienci zgłaszają się do nas i często chcą takiego efektu wow, żeby projekt pięknie wyglądał jak strona Apple, żeby od wejścia było czuć pieniądz, prestiż i najsłodsze owoce światowego designu. I nasz klient chce mieć ambitne projekty, ale klient naszego klienta przede wszystkim chce prostoty. Można byłoby tu rzucić super, że ktoś projektuje innowacyjną stronę, ale żaden klient nie mówi wow, ale oryginalna nawigacja. No właśnie. <laughs> Pytania, które można sobie zadać, to czy sam piękny design sprzeda produkt? W niektórych przypadkach tak, ale tu mamy różne co do tego zdania, więc warto byłoby sobie zadać pytanie, co to w ogóle oznacza piękny design, bo przecież piękno jest subiektywne. Każdy z nas ma swoje upodobania, nawet mimo istniejącego złotego podziału Fibonacciego wynoszącego 1, 16, 18, coś takiego. No więc w tym modelu Jest jeszcze jeden szkopuł, że wiele agencji tworzy strony pod widzimisię klienta zamiast pod grupę docelową. No bo ostatecznie to kto płaci? No klient nasz pan, klient płaci fakturę, w związku z tym nie wchodzą z nim w polemikę, nie pokazują kontrargumentów, nie dążą do uzasadnienia swoich racji, tylko zmieniają design lub funkcjonalności, aby klient finalnie pogłaskał ich po główce. A nie zawsze innowacyjny design przekłada się na piękne konwersje u ostatecznego użytkownika i to jest spory problem. Mam na to dowód a propos wzrostu konwersji o 32% i pewnie nie możesz się doczekać, aby poznać odpowiedź, który z tych wariantów przyniósł więcej pieniędzy właścicielowi. Na stronie Conversion Rate Experts wpadłem na ultra ciekawy case obrazujący, jak stare funkcjonalności mogą konkurować z trendami graficznymi. Sprawa dotyczyła włoskiego sklepu Ferplast, sprzedającego akcesoria dla zwierząt. No i agencja przygotowała dwie wersje, które teraz Ci wyświetlam ponownie. Jedną designerską, wersję ładniejszą, posiadającą menu typu hamburger, czyli te trzy takie pionowe kreski, po kliknięciu których przechodzi się do menu oraz wyświetla się wszystko, co się tam powinno wyświetlać. Oraz drugą wersję, mniej estetyczną, mniej designerską, prostszą, z poziomem menu, które od razu jest wyświetlane na ekranie. Jest tam podzielone na kluczowe kategorie typu koty, psy, ptaki, rybki itd. W jednym z tych wariantów 90% odwiedzających stronę główną nigdy nie przeszło na stronę produktową, tak zwaną kartę produktu. No to jest jakiś kurczę dramat, czyli pobyli chwilę na stronie głównej, popatrzyli na obrazki, może poczytali opinie, przyjrzeli się kilku grafikom i kliknęli wstecz. Jak do tego doszło? Nie wiem.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Jak doszli do tego, co zawiodło? To już wiem, bo zbadali poruszanie się użytkowników po stronie za pomocą tak zwanych heatmap. Najcieplejszą strefą, jak się okazało, było wyszukiwarka produktów, bo to tam użytkownicy strony głównej kierowali swoją uwagę najczęściej. Tam było najgorącej. No i najwidoczniej nie domyślali się, że w przypadku tej innowacyjnej, designerskiej strony trzeba kliknąć w tego hamburgera, aby pojawiła się tak zwana szukajka. Nie widzieli rozwiązania, którego szukali, no to wychodzili. I w tym przypadku warto pochylić się również nad tym, że właściciele psów i kotów to nie tylko 20-letnie singielki, które ogarniają neta i wiedzą, że po kliknięciu ikonki hamburger rozwinie się im menu, ale także 40, 50, 60-latkowie, którzy potrzebują rozwiązań intuicyjnych podanych kawa na ławę, bez domyślania się. I to prowadzi nas do wniosku, że innowacyjny design nie zawsze idzie w parze z intuicyjnością, bo koniec końców stronę trzeba dopasować do grupy docelowej, a nie do własnego poczucia estetyki. No i okazało się, że wprowadzenie tego klasycznego, prostego, można powiedzieć nudnego rozwiązania w postaci znanego nam wszystkim rozwijanego menu na środku strony zwiększyło sprzedaż o 32%. Tak pokazują wyniki testów AB. Oni to sprawdzili w praktyce i na liczbach. I teraz jakie z tego wnioski płyną dla właścicieli sklepu? Testuj różne rozwiązania, opierając się na liczbach, aby to zrobić, odpowiednio skonfiguruj Google Analytics. To dzisiaj podstawa. Oraz korzystaj z map cieplnych typu Microsoft Clarity lub Hotjar. To również jest podstawa. Oglądaj, co ludzie robią na stronie www. Dalej, korzystaj z rozwiązań znanych, bo ludzie poruszają się po stronach tak, jak poruszali się do tej pory. Innowacyjne rozwiązania, które nie są potwierdzone badaniami, tylko jakimiś widzimisię, bardzo często obniżają konwersję. Widać to nawet po kokpitach samochodowych, które chociaż różnią się materiałami, jakością wykonania, no to zwróć uwagę, że niezależnie od marki i modelu samochodu wyglądają dosyć podobnie. To znaczy te same rzeczy są w tych samych miejscach, na przykład kierunkowskazy. Dopasuj stronę do grupy docelowej. Zastanów się, kto jest twoim głównym klientem i czy możesz sobie pozwolić na jakieś bardziej awangardowe podejście w designie. Jeżeli jest to segment 20-35, to masz większe pole do popisu niż przy segmencie 50-60 latków. Przykładowo niektóre marki samochodów premium, wiedząc, że mają starszą klientelę, długo opierały się przed wprowadzeniem elektronicznych liczników w swoich samochodach. Więc teraz bardzo ważny apel. Nie bój się postawić na prostotę, która konwertuje, bo lepiej mieć więcej zamówień w Baselinkerze niż fikuśnych grafik na sklepie. A jeżeli prowadzisz e-commerce i zastanawiasz się, jak podnieść wyniki, to zostaw jakiś znak na przykład w komentarzu lub w DM-ach na Instagramie. Do usłyszenia.